Materiał wyborczy Ruchu Dobrobytu i Pokoju. Lista numer dziewięć. Marek Tasarz, numer dwunasty, ostatni na liście.
Dlaczego to jest takie ważne dla naszej gospodarki? Po pierwsze, pokój tworzy stabilność. Stabilność polityczna i gospodarcza przyciąga inwestycje, co przekłada się na nowe miejsca pracy, rozwijające się firmy i wzrost naszych dochodów. Po drugie, pokój to mniejsze wydatki na obronność i zbrojenie. Środki, które byłyby zużywane na broń, mogą być przeznaczone na edukację, opiekę zdrowotną i inne obszary poprawiające jakość życia naszych obywateli. Drodzy przyjaciele, pokój, który tworzy dobrobyt, jest naszą wspólną odpowiedzialnością. Wzywam wszystkich, abyśmy zrezygnowali z retoryki wojennej na rzecz dialogu i współpracy z innymi narodami. Dzięki temu możemy razem osiągnąć większy sukces i przyczynić się do pokoju na świecie. Pokażmy światu, że Polska jest przykładem kraju, który wybrał drogę dobrobytu i pokoju.